Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj podejmę temat, który ostatnio budzi mnóstwo emocji, czyli program Czyste Powietrze. Jak zapewne wiecie, dwudziestego ósmego listopada około godziny czternastej dziesięć program został zawieszony przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Oficjalne powody? Nadużycia i nieprawidłowości związane z uzyskaniem dotacji. Ja nie będę ukrywał, o tych problemach mówiłem już od dawna. Pierwszy film na ten temat nagrałem trzydziestego pierwszego października zeszłego roku. Na samym, można powiedzieć, na początkach działalności tego kanału. A teraz nagle, gdy program został wstrzymany, wszyscy są oburzeni. Mam tylko jedno proste pytanie. Gdzie byliście wcześniej? Skandaliczne praktyki trwały w najlepsze, ale reakcja dopiero przyszła po fakcie. Jak to mówi klasyk, lepiej późno niż wcale, ale oby tym razem nie było za późno. Co dalej? Program ma zostać wznowiony trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale oczywiście na całkowicie innych zasadach. Jakich? Na razie mamy jedynie zarys zmian, ale już teraz warto je przeanalizować. Dlatego zaprosiłem do rozmowy eksperta w dziedzinie dotacji, czyli Mateusza Wacha z firmy Ciepłosfera. Mateusz, jak pewnie pamiętacie, był już gościem mojego pierwszego filmu o nadużyciach w czystym powietrzu. Posłuchajcie, jakie punkty zarysu programu wzbudzają nasze wątpliwości. Cześć Mateusz, witam Cię serdecznie z powrotem na moim kanale.
Cześć Justyn, bardzo mi miło znów. <laughs>
Dawno, dawno Cię nie było, ale spotykamy się dzisiaj w jednym celu, bo jak wiemy dwudziestego ósmego listopada Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej zawiesił program Czyste Powietrze.
Tak jest.
To może tak na początek, jak Ty na to zareagowałeś?
No, tak jak i wszyscy beneficjenci, czyli bardzo źle, ponieważ no, nie było żadnego okresu przejściowego. Nagle te wszystkie wnioski, które były przygotowywane od dłuższego czasu i tak dalej, no nie mogą zostać złożone i teraz czekamy na te propozycje nowe, już zarys się pojawił.
Znaczy, wiesz co, jeżeli chodzi o mnie, to moja opinia jest taka, że może i dobrze się stało, ale nie w taki sposób, nie? Bo wiesz, że ja od wielu, wielu, wielu miesięcy, już można powiedzieć od, od ponad roku apeluję o tych wszystkich problemach, które są w związku z tym dofinansowaniem.
tak? Ale no, zrobili to z dnia na dzień, znaczy z dnia na dzień, z godziny na godzinę, z minuty na minutę w sumie tak naprawdę i wiele osób, które no, były w trakcie jakby na przykład modernizacji swojej kotłowni, czy też termomodernizacji domu, no zostało, że tak powiem, bez niczego, tak?
Przypadków jest bardzo dużo w całej Polsce. No, są te prace, które już zostały wykonane i one prawdopodobnie będą mogły wziąć dotacje poza kotłami gazowymi niestety.
Mhm.
Natomiast chyba najgorsze to jest brak prefinansowania ty, tych beneficjentów, którzy mieli już podpisane umowy z firmami, byli już dogadani na jakieś terminy, a teraz, jak już wiadomo, tak nie będzie.
Mhm.
Nie będzie prefinansowania wypłaconego dla firm.
Czyli tak, jeżeli ktoś mm, zaczął wykonywać pracę, tak, bez prefinansowania i nie na kocioł gazowy, to prawdopodobnie dostanie dofinansowanie, tak?
Tak. Mhm.
A jeżeli ktoś dogadał się już z jakąś firmą na prefinansowanie, to nie dostanie.
To nie dostanie. Znaczy, jeżeli wniosek był złożony do dwudziestego siódmego, to oczywiście tak.
Mhm.
Natomiast mam sporo klientów, e, którzy byli już dogadani, umowy podpisane na prefinansowanie, terminy robót dogadane, kwestia wypłacenia zaliczki dla wykonawców. No i oni niestety wszyscy e, jeszcze nie złożyli wniosku i oni niestety no, nie będą mieć dotacji w tej formie. Czy w ogóle wezmą teraz udział w tym programie, skoro nie ma tego prefinansowania? Bo może od razu powiedzmy, jak będzie wyglądać to nowe prefinansowanie.
Czekaj, Mati, poczekaj, zanim dojdziemy do tego, ja mam jeszcze jedną ważną rzecz do, do przekazania w tym momencie, bo dofinansowanie jest, ale nie dla wszystkich województw, prawda?
Dokładnie. No, mamy to dofinansowanie dla powodzian. Oni, oni od przedwczoraj, jak dobrze pamiętam, przedwczoraj mogą składać wnioski o dofinansowanie.
Okej, czyli program Czyste Powietrze i forma dofinansowania do zmiany urządzeń, czy też termomodernizacji jest na tych terenach popowodziowych, prawda? Ale na razie się tym nie zajmujmy. Zajmujmy się tym, co interesuje całą Polskę, tak? Czyli to, jak będzie wyglądał, wyglądało nowe dofinansowanie z programu Czyste Powietrze, które ma według przecieków i według już, w sumie już nawet oficjalnych informacji ma wystartować trzydziestego pierwszego marca przyszłego roku. Ty wczytywałeś się w te wszystkie konsultacje społeczne, w to, jakie są propozycje, więc chciałbym, żebyś to teraz przedstawił moim widzom.
Mm, tak, no wiadomo, że będzie limit teraz płac na konkretną pracę, w zależności od tego, czy to jest ocieplenie, to czy okna, to raz będzie to limit do metrów kwadratowych ocieplenia, ale też ogólnie limit do powierzchni użytkowej budynku.
Mhm.
Stąd też te dotacje będą trochę inne niż do tej pory. Czyli mogę na przykładzie jednego klienta powiedzieć, że właśnie miał podpisane umowy na prefinansowanie. Jemu należało się sto dwadzieścia jeden tysięcy dwieście, ponieważ fotowoltaikę w tym domu miał już zamontowaną parę lat temu.
E, I on teraz po nowych zasadach dostanie dziewięćdziesiąt osiem z groszami.
Mhm. Czyli trzydzieści tysięcy mniej.
Mniej więcej dwadzieścia parę tysięcy mniej dofinansowania.
Mhm.
Natomiast prawdopodobnie on wycofa się z całego tego procesu, ponieważ on nie ma pieniędzy na wykonanie tych prac.
Mhm. Mhm.
Tak to był dogadany, tak jak ja zawsze zalecam. Dogadany był z firmami, szukał rzetelnie po znajomych i tak dalej e, tych firm i dogadał się z nimi na konkretne daty e, i on miał tak płacić tylko ten V A T, tak?
Mhm. Mhm.
Teraz wiadomo, że będzie to wyglądało w taki sposób, że to klient dostanie dwadzieścia procent dofinansowania z tego wkładu własnego, a resztę musi pokryć z własnej kieszeni.
Mhm.
A on tych pieniędzy nie ma. I to jest ten problem.
Mhm. Okej. Ja chciałbym jeszcze tutaj dodać jedną rzecz, że, bo nie wiem, czy, czy, czy większość osób, która to będzie teraz oglądała, zna Ciebie, jakby zna, jak ty, jak ty działałeś. Mateusz, ty się zajmujesz pozyskaniem dofinansowań, ale nie zajmujesz się wykonawstwem. Także ty nie jesteś tym tak zwanym domokrążcą, z którym ja walczę, że chodzisz i jakby sprzedajesz wszystko naraz z dociepleniem i tak dalej. Ty tylko mówisz, na co ktoś dostanie dofinansowanie. Tylko ty robisz audyt, mówisz, ile można dostać dofinansowania i później każesz klientowi szukać najlepszego, najlepszej oferty tak naprawdę na pozyskanie termomodernizacji, czy też montaż urządzenia grzewczego, prawda?
Dokładnie. Dokładnie tak. Zresztą tak jak kiedyś nagrywaliśmy filmik wspólnie, tam pamiętasz w tym domku niedaleko tutaj Kielc. Tak jest najlepiej, jak klient sobie szuka trochę na własną rękę. Wiadomo, że można mu kogoś podpowiedzieć, natomiast zawsze radzę poszukać kilku.
Mhm.
Przecież firm wykonawczych z danej branży okien, ocieplenia, źródła ciepła jest mnóstwo na rynku.
Mhm. Tak, tak.
<laughs> Dlatego lepiej to sprawdzić.
Przestrzegamy przed takimi, co chcą, o, przepraszam, przestrzegamy przed takimi, co chcą kompleksowo od razu podpisywać umowę na pierwszym audycie, czy też na pierwszej formie spotkania z danym przedstawicielem, który też pozyskuje dofinansowanie, nie? Dobra, ale wracając do rzeczy, jakie jeszcze propozycje mamy do tego programu, które Cię tak mocno uderzają, bo wiem, że mocno tam przefiltrowałeś.
Tak, dokładnie. Znaczy tak, wiadomo, że teraz też będzie to zależało od energii użytkowej budynku. Są te trzy progi energii użytkowej.
Mhm.
Obawiam się, że klienci będą mieć duży problem ze zrozumieniem tego wszystkiego, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce.
Mhm. Mhm.
Wiadomo też, że nie będzie dofinansowania na kotły gazowe.
Mhm.
Natomiast tutaj jest, będzie dużo pokrzywdzonych klientów, ponieważ niektórzy nie zdążyli złożyć wniosku, a tą montaż tego kotła, wymianę ze starego na montaż kocioł, kotła gazowego już wykonali i teraz nie wiadomo co z nimi.
Mhm.
No i prawdopodobnie nie będzie też instalacji fotowoltaicznej w dofinansowaniu.
Mhm.
Przypuszczam, że Chcą, kierują się tym, że można wziąć z mojego prądu dofinansowanie.
Mhm.
Natomiast no, tu wiadomo, że na samą fotowoltaikę dotacja w czystym powietrzu była dużo, dużo wyższa.
Rozumiem. Jakie jeszcze dodatkowe obostrzenia proponują nam w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska?
To znaczy tak, teraz wymóg jest, tego wcześniej nie było. Wiadomo, że podczas wizyt u, u klienta zawsze to było zalecane, żeby wymienić dach z azbestu na nowy. Teraz jest to wymóg wpisany w regulamin, czyli klient musi to na własny koszt wymienić przez etap trwania dotacji.
Mhm.
Punkt, który budzi kontrowersje, to punkt o operatorach programu.
Właśnie, chciałem się o to Ciebie zapytać, bo na konferencji przedstawiciele Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej powiedzieli, że będą właśnie mieli operatorów, będą operatorzy, dokładnie użyli słów, że to będą tacy aniołowie, stru-, anioł stróż, tak, który będzie z beneficjentem szedł przez, przez cały proces dofinansowania, nie? Dlaczego ten punkt budzi kontrowersje? Ja wiem, ale pytam Ciebie.
Budzi przede wszystkim dlatego, że ponieważ jeżeli to będzie tak wyglądało, jak jest obecnie, czyli będą klienci szli do gminy i tam będzie ktoś, kto będzie to konsultował, to zator w tych gminach będzie ogromny, bo już na przykład tutaj dookoła w gminach jest tak, że jak ktoś chce przez gminę złożyć wniosek, to na przykład musi czekać dwa miesiące.
Mhm.
A często jest tak, że urzędnik w gminie wymaga czegoś, co nie jest potrzebne do finansowania i na przykład ktoś potem się konsultuje, a ja się zastanawiam, po co to ma być zrobione.
Mhm. Mhm.
Też jest na przykład taki problem, który ja kiedyś miałem. Pan przyniósł czterdzieści osiem faktur. Kupił sobie materiał w różnych hurtowniach, w różnych marketach budowlanych i tak dalej.
Mhm.
Nikt, nikt nie chciał mu pomóc z wypełnieniem wniosku o płatność, ponieważ mówi, że to się nie nadaje, ponieważ faktura musi być z montażem. Wiadomo, że nie musi być. Może być samodzielny montaż.
Mhm.
No i do tych czterdziestu ośmiu faktur trzeba było napisać dwadzieścia parę specyfikacji, ponieważ ten materiał się nadawał do danej pracy, a niektóre się nie nadawały.
Mhm.
Były wałki malarskie, coś było, które po prostu klient sobie kupił przy okazji.
Mhm.
I czy oni będą to chcieli robić?
Robić. No to tak masz, masz rację, to może powodować bardzo duże zatory, nie?
Do... Tak, dokładnie. Natomiast ten taki punkt w ramce, który tam ci wysyłałem, mam nadzieję, że go wyświetlisz, to jest ten, że operator będzie, znaczy najwyższa dotacja będzie można załatwić tylko przez operatora oraz dofinansowanie na prefinansowanie.
Mhm.
Czyli klient, który mu złotówkę będzie miał wyżej, on może sobie złożyć sam wniosek, a klient, który o złotówkę niżej będzie w najniższym progu, już musi przejść przez operatora.
Mhm.
No i teraz tu mówimy o tej uczciwości, bo to, to było clue zamknięcia tego programu.
No, to jakie były powody zamknięcia tego programu, to ja już też nagrałem film na początku tego roku, czyli to, jak długo trzeba było czekać na pieniądze z tego programu. Firmy czekały nieraz po rok czasu tak naprawdę, żeby odzyskać te pieniądze, które jakby zainwestowały dla klienta, czy też montując jego sprzęt. Więc z tym, jakie, jaki był prawdziwy powód, to, to, to muszą się już moi widzowie tak naprawdę domyślić. Ja już nie chcę jakby tego bezpośrednio mówić. Ale Mateusz, o tych operatorach bardzo ważna rzecz, bo padło pytanie też na tej konferencji, którą oglądałem, że przez taki krótki okres czasu to przecież oni nie są w stanie tych ludzi w gminach przeszkolić wszystkich. Więc powstaje teraz pytanie, które przewija się ostatnio przez fora internetowe, że oczywiście nie będziemy mówić nazw, ale pewna firma ma zająć się jakby tym, tą formą pomocy w, w dofinansowaniu, tak?
Tak, znaczy jest, pojawił się...
Przepraszam, Mati, Mati, przepraszam, muszę jeszcze jedną rzecz powiedzieć.
Mhm.
Budzi to spore kontrowersje na forach internetowych, dlatego że ta firma, która prawdopodobnie już tam w pewien sposób próbuje się jakby dostać jako operator, no przejawia się na przykład na takim forum internetowym, który, forum, przepraszam, forum facebookowym, którym wszystkim polecam widzom, bodajże się nazywa forum Oszuści O Z E. I ta firma często się tam gdzieś przejawia w tych, na tych forach facebookowych, więc to budzi na pewno spore kontrowersje.
Tak, chodzi o to, że jest zapowiedziane, że wykonawca będzie mógł być operatorem.
Mhm.
Znaczy teraz pytanie, czy to będzie jeden wykonawca, czy jak to będzie zrobione, bo jeżeli oper- wykonawca będzie operatorem, no to od razu wiadomo, kto będzie tę pracę wykonywał, tak? Więc klient będzie jakby namawiany przez na to, żeby zrobić te wszystkie prace przez daną firmę.
Kurde, Mati, nie możemy, nie możemy mówić, będzie namawiany.
Przynajmniej,
On będzie do tego zmuszony.
no niestety obawiam się tego i dlatego, bo cały czas mówimy, że pro, potrzebny, poprzedni program był nieuczciwy, a ten ma być bardziej uczciwy.
No. Mhm.
Tylko w takim razie jaka jest miara uczciwości?
Mhm.
Możemy, znamy ten przykład, bo też się pojawił taki przykład, że ktoś wziął dotację na cztery domy.
Mhm.
Znam przykład, robiłem, klient sobie wszystko sam robi, sam wykonuje, ma cztery domy.
Mhm.
Ma faktycznie cztery domy, więc nie wiem, czy faktycznie o tym klienci akurat mówią, ale było, znam przypadki, że klienci mieli dużo więcej domów i też brali dotacje.
Mhm. Mhm.
Ale ma cztery domy i wszystko wykonuje sam.
Mhm.
Całą termomodernizację wykorzystuje, poza źródłem ciepła, wszystko wykonuje sam.
Mhm.
I obawiam się, że on będzie bardzo mocno kontrolowany, nie dlatego, że po prostu coś zrobi tak czy tak, tylko dlatego, że ma te cztery domy, ale on akurat skorzystał.
Mhm. Mhm.
Był, był napisany tak program, że mógł tak wziąć dotację, więc dlatego, dlaczego on ma być od razu oszustem?
Mhm.
Po prostu był tak napisany program, on skorzystał z tego, cały czas modernizuje te domy, więc nie rozumiem trochę, dlaczego jest z góry za, za, jakby założone, że on jest tak, że jest, że jest wiadomo, że tych przypadków jest dużo, takich czy takich, ale no, no tak jak mówię, chcieliśmy zrobić uczciwie i natomiast ta uczciwość teraz w tych forach się przejawia, że, <laughs> że może być jeszcze gorzej.
Mhm. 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 Że jest oszustem, czy maginem. Mhm. Może być różnie z tym, albo może być jeszcze gorzej. O tym przypadku, o którym teraz powiedziałeś, o tych czterech domach, rozmawialiśmy poza kamerą i tutaj jest też ważna sprawa, bo na, na konferencji Narodowy, prezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wspomniał o tym, że było coś na zasadzie przepisywania majątku, tak? Że dzisiaj e, ktoś jest właścicielem tego domu, jutro jest ktoś inny właścicielem, gdzie jakby korzystnie, żeby on był właścicielem, żeby dostać większe dofinansowanie. O przypadku, o którym ty mówisz, ten pan już był dawno właścicielem tych domów. To nie było tak, że on...
Znaczy on był właścicielem domów, z tego co ja widziałem, ponad trzydzieści lat.
Mm.
Pan ma bardzo dużą rodzinę, naprawdę bardzo dużą, to jest bardzo tradycyjna, bym powiedział, rodzina, więc ta rodzina, ilość dzieci tam jest naprawdę duża, więc akurat stąd mu wyszedł ten dochód niższy
Mm. Mm. Mm.
i faktycznie te domy są jego od lat.
Tak, czyli to nie było na zasadzie dzisiaj przepisuję, żeby dostać dofinansowanie, tylko po prostu był właścicielem, nie?
Tak. Mhm. No natomiast można tu jeszcze powiedzieć, że jak byłem u niego i robiłem te audyty, to klient pokazał mi teczkę, żeby też ostrzec ludzi.
Mhm.
Pokazał mi teczkę, ta teczka, znaczy te papiery nie mieściły się w teczce, ta teczka miała z dziesięć centymetrów grubości, tak dużo było tych papierów. Tam było mnóstwo handlowców, którzy zostawiali mu puste umowy do podpisania.
Mhm. Mhm.
On tylko podpisał, a my się resztą zajmiemy. I to dlatego go też skłoniło, żeby nie skorzystać z ich usług, ponieważ no jak podpisać pustą umowę?
Mhm. Mhm.
Więc dlatego klient robi wszystko sam i bardzo mnie to cieszy.
Okej, no spo, nie ma co gadać, no nadużyć było sporo, ale na tym konkretnym przykład, przykładzie możemy też jakby oprzeć to, że no, program dawał taką furtkę, że jak jesteś właścicielem kilku domów, możesz wziąć dofinansowanie, więc tak naprawdę no, ktoś, kto nie przepisywał z dnia na dzień, no nie jest żadnym naciągaczem, można powiedzieć, nie tylko po prostu chciał, chciał sobie no, zrobić dom według przepisów, które aktualnie obowiązywały.
<laughs> Dokładnie.
Dobra, idąc dalej, to największe kontrowersje to ci operatorzy. Czy coś jeszcze tam wzbudziło twój niepokój, analizując te wstępne informacje dotyczące nowego programu?
No jest jeszcze kontrowersja dotycząca audytów energetycznych. Audyt nie będzie już jakby audytem, tylko kartą podsumowującą, a po pracy trzeba będzie zrobić świadectwo energetyczne do, do tego domu po wykonanej, no, po wykonanych już tych pracach. No i na konferencji było, że ta kwota się jakby zwiększy na te audyty w cudzysłowie i na te świadectwa, a zmniejszyła się tak naprawdę. Więc też
Mati, muszę zrobić przerwę, bo nie wszyscy wiedzą, co to znaczy zrobienie audytu energetycznego.
audyt energetyczny wskazuje optymalne prace dla budynku, które należy wykonać, żeby w jak najszybszym czasie ta stopa inwestycji się nam zwróciła.
Mhm. Mhm.
Są to oczywiście, wiadomo, termomodernizacja, wentylacja, wymiana źródła ciepła.
Mhm. Czyli ty przyjeżdżając na audyt energetyczny, oglądasz cały dom, tak?
Dokładnie, tak. I dostosowujemy go do, do tych standardów W T dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Mhm.
Znaczy był jeszcze taki zarzut, że audyty są wykonywane online.
Mhm.
Prawdę mówiąc, nie wiem, jak można zrobić taki audyt.
Mhm.
Bo nie jadąc na budynek, jak możesz ocenić ten budynek? Przecież tam jest tyle przegród, które różnią się między sobą, a przyjmowanie wszystkiego jako bryłę, bo słyszałem, że niektórzy mówili, proszę mi podać wymiary zewnętrzne i ja już napiszę audyt, no to trochę, no to jest trochę śmiechem na sali.
Mhm. Ja widziałem, jak ty robisz audyt, więc ja, ja dążę do tego, żebyś ty powiedział, jak, ty, jak to wygląda.
<laughs>
Ty spisujesz wszystko na kartce, mierzysz każdą ścianę. Powiedz mi to po prostu, jak to wygląda. Ja widziałem, więc chciałbym, żeby ludzie też widzieli, jak powinien wyglądać prawdziwy audyt energetyczny.
Dokładnie. Znaczy na audycie robimy tak naprawdę to, co się jakby nazywa projektem budynku, czyli mierzymy sobie wszystkie ściany, opisujemy sobie wszystkie przegrody, potem instalacje, wentylację, ewentualnie dobór, czy jest ta instalacja O Z E, czyli kolektory, czy fotowoltaika, czy jej nie ma, czy trzeba ją dobrać. Więc tak naprawdę no, pracy jest na kilka godzin, tak, na takim audycie.
Mhm.
No i policzenie go też zajmuje, no ciężko powiedzieć, w zależności od tego, jaki to jest budynek, a to jest kilka.
Czyli ty przyjeżdżasz z tymi notatkami do domu, tak?
Tak, dokładnie.
Wpisujesz to w program, tak?
Tak, dokładnie. Liczymy, no i to jest kilka, kilkanaście godzin prac w zależności od budynku.
Mhm. Okej. I to jest audyt energetyczny.
I to, tak mi się wydaje. Znaczy nie wiem, jak zrobić to szybciej, bo wiem, że są audyty za godzinę. <laughs> I, i,
<laughs> Nie idźmy tą drogą.
i, i chciałbym, chciałbym, chciałbym tak szybko robić, ale podziwiam.
<laughs> Nie idźmy.
E, to, to czekaj, to w nowym, w nowym programie, znaczy w nowych jakby tutaj warunkach, które nam chcą przedstawić, to jak ma to wyglądać?
Ma być karta podsumowująca audyt. Znaczy ja domyślam się, że wyniki w tej karcie będą oparte na, na jakby podstawie audytu, natomiast nie będzie to wymagane.
Mhm. Mhm.
Więc przypuszczam, że te wyniki mogą być wpisywane po prostu już na miejscu nawet.
Mateusz, zarys tego, tych warunków, które nam przedstawili, jeżeli chodzi o program Czyste Powietrze, można znaleźć na ministerialnej stronie, prawda? Ja w opisie tego filmu ściągnę sobie ten dokument i wrzucę tak, żeby wszyscy moi widzowie sobie mogli go pobrać i zobaczyć, jakie zmiany są proponowane. Więc chciałbym, jakby chciałbym na tym już poprzestać, jeżeli chodzi o omawianie, bo rozmawiamy dosyć długo, żeby ten odcinek też nie miał nie wiadomo jak długo czasu. Ale mam do Ciebie takie pytanie dodatkowe. Co Ty byś zmienił w tym programie? Co Ty byś zasugerował?
To znaczy tak, prawdę mówiąc, pierwsza wersja programu była bardzo dobra.
Mhm.
Dla klientów, którzy nie mieli pieniędzy, mogli wziąć kredyt z funduszu na bardzo korzystnych warunkach i wydaje mi się, że wtedy zniknęłyby te liczne patologie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast tu można jeszcze a propos tych wszystkich zmian dotyczących budynku szczegółowo wyjaśnić pozycję modernizacji instalacji centralnego ogrzewania i ciepłej wody, ponieważ niektórzy z góry mówią, że dotacja na pompę to nie jest trzydzieści pięć tysięcy, tylko pięćdziesiąt pięć, a to jest nieprawda, ponieważ, wrzu- ponieważ wrzucają, e, wrzucają pompę wraz z modernizacją, nie modernizując tej instalacji.
Mhm. Mhm.
Więc wydaje mi się, że to byłoby bardzo tutaj dobre wyszczególnienie, jakie prace wchodzą konkretnie w tą modernizację.
Czy coś jeszcze, Mati, mógłbyś zasugerować w tym programie?
To znaczy, no mam nadzieję, że nie wejdzie tylko ta e, zmiana, że najwyższą dotację i dotację z prefinansowaniem można załatwić tylko przez operatora, e, bo wydaje mi się, że to jest e, no, dosyć kontrowersyjny punkt tego programu.
Okej. Dobra, to co, Mati, będziemy śledzić tak naprawdę, jakie kolejne propozycje po konsultacjach społecznych będzie nam Narodowy Fundusz e, proponował. No i co, będziemy to komentować, mam nadzieję. I czeka, będziemy czekać z niecierpliwością na finalny, finalną wersję tego programu. Czy, czy jest informacja, kiedy jakaś finalna wersja wejdzie, czy to wejdzie wtedy, kiedy wchodzi dofinansowanie?
Znaczy ma być wcześniej wiadome, natomiast kiedy dokładnie to jeszcze nie. No miejmy nadzieję, że będziemy w lepszym nastroju, z lepszą nadzieją na nowy program.
Okej. Bardzo Ci dziękuję za ten komentarz dotyczący programu i tego zarysu tak naprawdę tych warunków, które chcą nam przedstawić. Mega fajnie, dziękuję i do, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dzięki, dzięki.
Cześć!
Do zobaczenia, cześć.
Jakie ja mam zdanie na temat wstrzymania programu i planowanych zmian?
Na pewno nie jestem hura optymistą i Wam również radzę nie być. Trzeba jasno powiedzieć, że widzę wiele zagrożeń w tych zmianach, które mogą spowodować odwrotny skutek do zamierzonego. Ale chyba najbardziej kontrowersyjne na chwilę obecną jest ten punkt, o którym rozmawiałem zresztą z Mateuszem, czyli wzmianka o operatorach. Kolejna kwestia to jak poradzą sobie normalne firmy, które przez pewien czas na pewno będą miały zdecydowanie mniej zleceń z tytułu wstrzymania programu. Ostatnio przygotowałem ankietę na moim kanale na YouTube, w którym, w której zapytałem, czy mimo zawieszenia programu Czyste Powietrze zamierzasz wymienić źródło ciepła na nowe? Tych wyników chyba się spodziewacie. dwadzieścia jeden procent tak, sześćdziesiąt procent na nie, a osiemnaście procent od-, udzieliło odpowiedzi nie wiem. Kolejna kwestia, beneficjenci. Czy będzie ich stać na skorzystanie z programu Czyste Powietrze? Na pewno czeka nas wiele zmian, oby tylko na lepsze. Jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Napiszcie w komentarzu. Dzięki za obejrzenie filmu do samego końca. Jeżeli macie pytania do Mateusza, to w opisie filmu zamieszczam jego adres e-mailowy. Śmiało możecie pisać. Również możecie pisać w komentarzach tego filmu. Z pewnością Mateusz je przeczyta i na część z nich odpowie. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia wkrótce. Cześć!